Krzysztof Szpak, dwadzieścia dwa lata, od urodzenia zapalony sportowiec. Zaczynał w Tarnowie, dokładnie w klubie Unia Tarnów od biegania na osiemset metrów. Teraz jest zawodnikiem klubu Arka Gdynia i jednocześnie oficjalnie najlepszym rugbystą w Polsce.
Na początku może było trochę szczęście, że wyjechałem jakby w, no, w formie zarobkowej za granicę, no i trochę przytyłem, bo jak biegałem, to tam ważyłem <laughs> sześćdziesiąt dziewięć kilogramów, po roku ważyłem osiemdziesiąt pięć. No i dzięki temu mi się jakoś to na pewno przydało. No i później, no, na pewno z biegania została mi jakaś kondycja, wytrzymałość. Rugby siedmioosobowe jest porównywane jakby wytrzymałość zawodników profesjonalnych do osiemset metrowców. Ja to mam osiemset metrów, może to właśnie był jakiś plus, atut tego wszystkiego.
Do tego jeszcze litry potu wylane na siłowni, zadziorność i silna psychika. Prosty przepis na to, jak zostać najlepszym zawodnikiem w Polsce. Do zeszłego sezonu Krzysztof Szpak był zawodnikiem Floty Gdynia, z którą odniósł wiele sukcesów.
No to z Flotą zdobyliśmy w tamtym sezonie wszystko, co było do wygrania jakby w Polsce. Wygraliśmy Polską Ligę Rugby siedem, w Ekstralidze zwyciężyliśmy, w Pucharze Polski zajęliśmy drugie miejsce. No i dzięki tym zwycięstwom, jakby tak samo dzięki grze w reprezentacji, po prostu jakoś udało mi się rozreklamować w Polsce. No i tam jak tak wygrałem nad zawodnikiem, znaczy drugi zawodnik to był, to był wiązacz Budowlanych Łódź, Merab Gabunia. To jest Gruzin, który, który gra w reprezentacji Polski. No i dzięki tym wszystkim sukcesom też jak wszystko się zebrało jakby na promocję rugby.
Teraz jest zawodnikiem Arki Gdynia i wraz z zespołem zamierza walczyć o najwyższe cele i dalej promować ten jeszcze nieco nieznany sport w Polsce. Dumy z syna nie kryje ojciec Adam.
Syn w wieku piętnastu lat wyjechał z domu, bo też postawił wszystko na sport. Skończył Szkołę Mistrzostwa Sportowego w Warszawie. Był jeden z lepszych biegaczy tu w naszym regionie i w Warszawie też zdobył Mistrzostwo Warszawy. Ale teraz wziął się za rugby, bo stwierdził, że, że jest szybki, ma siłę.
Za swoje sportowe osiągnięcia Krzysztof otrzymał stypendium od wójta gminy Tarnów Grzegorza Kozioła, choć nie on jeden.
Mamy młodego zapowiadającego się zawodnika piłki nożnej, który robi już karierę w Krakowie, Kraków. Mamy również wirtuoza muzyki organowej, mamy tancerzy. Dlatego, żeby no, zaspokoić wszystkich, nie mamy na tyle możliwości, natomiast chcemy tutaj pokazać, że mamy różne dyscypliny sportowe, które chcemy wspierać.
Krzysztofowi i pozostałym wyróżnionym życzymy kolejnych sukcesów.